KGHM Polska Miedź. To my zrobimy razem Barbórkę. O, to leci informacja, to już grania. Tak nie przysłuży. Proszę, to na dowód, że to legalnie może pan nosić. Nawet w Chinach.
Zostali dzisiaj wyróżnieni, zostali dzisiaj odznaczeni. Tej i na tą okoliczność życzę Państwu wszystkiego dobrego. Ale z uwagi na to, że dzisiaj jest święto Barbórki 2010 roku, chciałem wpierw skierować swoje słowa uznania, wyrazów szacunku dla ciężkiej pracy górników Polskiej Miedzi we wszystkich kopalniach KGHM. Pan prezes wspominał w swoim wystąpieniu o znaczących sukcesach tego przedsiębiorstwa, które nie mogą być pominięte, nie mogą być niedostrzeżone. Ale te sukcesy nie byłyby możliwe bez tej pracy na tej pierwszej linii, bez tego pierwszego ogniwa, które zdobywa te metale, te rudy, które następnie są przekształcane w złoto, srebro, miedź i innej postaci i zamieniane są w gotówkę, pieniądze, które przynoszą określony zastrzyk KGHM. Gdyby nie ta praca mozolna górników, ciężka i trudna, tego sukcesu KGHM nigdy by nie było.